Siemanko widzowie, ostatnio się was zapytałem na Instagramie, czy chcielibyście, żebym nagrał dla was bike checka mojego rowerku i dużo osób napisało, że chce, więc co? Nagrywamy. W Instagramie dużo rzeczy się dzieje, więc oczywiście wpadajcie na niego, Bart MTB przez czwórkę. I tutaj już sobie przygotowałem listę części, ile one kosztują. Więc co, lecimy z tematem. Zacznijmy sobie może od głównej części w tym rowerze, jak w każdym innym rowerze, czyli ramy. Jest to Dartmoor 2-6 Player w rozmiarze short. Fajna rama. Nie wiem, czy przypadkiem nie zmieniłbym jej na longa, bo tutaj jest bardzo mało miejsca między przednim kołem a pedałem, przez co ciężko się w miarę barspiny robi, ale jest to do wyćwiczenia. Ta rama kosztuje 1100 zł. I tak, lecąc sobie dalej, mamy tutaj amortyzator Suntour Raidon. Jest to 100 mm pod koło 26. Mamy w nim regulację reboundu. Oczywiście jest to też powietrzny amort. Jest blokada na manetkę, ale ja jej nie używam, bo też nie mógłbym kręcić barspinów. I koszt takiego amortyzatora jest to też 1100 zł. Koła są zaplecione na piaście Dartmoor V2. Ona kosztuje mniej więcej 200 zł, zależy gdzie się szuka. Dalej szprychy. Są to jakieś randomowe szprychy z serwisu, które mi po prostu dali do tego koła, dobrali. I jeden zestaw szprych kosztował 90 zł. I jest to koło także na obręczy Dartmoor Raider. I ogólnie są spoko, jak się ma dobrze napięte szprychy, trzeba o to zawsze dbać. To w sumie się w ogóle nie centrują. Rzadko co je centruję, tylko czasami od czasu do czasu sprawdzam, jak bardzo są szprychy napięte, żeby nie były luźne. Tylne koło jest zaplecione na piaście Dartmoor Reel Pro V2. Jest ona oczywiście podgłośniona, bo w dircie musi być głośna piasta. <laughs> Szprychy te same, jakieś z serwisu za 90 zł. Obręcz ta sama, Dartmoor Raider. I z przodu i z tyłu są oponki Schwalbe Billy Bonkers. Są to zwijane oponki bez drutów, więc musi być lekko. Dętki to jakieś zwykłe z Decathlonu. Oczywiście wentylki z Chińczyka. Wentylki, bo są dwa, 10 zł i dętka 20. To tutaj wracając do przodu, to są stery Crossa z karbonowym kapem. Dalej mostek, jest to Octane One nu_tone za około 160 zł, czy tam 150.
Kierownica. Jest to kierownica Keylon Uno. Seryjnie miała 720 mm, ale ją skróciłem do 680 i nowa kosztuje 120 zł. Gripy to są Odi za 60 zł. Do tego metalowe barendy, również Odi za 70. Gripy są owinięte taśmą izolacyjną, taki mój patencik, żeby jak pada deszcz, to żeby się nie ślizgały i żeby się nie przesuwały. Mamy tutaj hamulec Shimano Deore. Oczywiście czterotłoczek i hamulec w sumie mi się podoba. Linka starcza na 3 bar spiny, więc dla mnie jest to wystarczalne. Na razie jeszcze nie robię barów na potęgę, więc jest dobrze. Hamulec kosztuje 480 zł. Dalej idąc, możemy sobie przejść do zacisku, obejmy. No to jest to jakaś zwykła Uno za 10 zł. Sztyca skracana. Była oczywiście pewnie gdzieś dotąd, a jest króciutka dotąd. I ona kosztuje 30 zł. Na tej sztycy jest oczywiście chromag za 310 zł. Idąc niżej, mamy tutaj support Shimano. Jakiś zwykły, najtańszy za 75 zł. Tutaj mamy taki patent, crank stop tak zwany, żeby pedały się nie kręciły do tyłu. Dalej mamy korby Shimano Deore za 380 zł. Na tym wszystkim jest łańcuch Dartmoor Core za 80 zł i pedały jakieś z Decathlonu Rock Rider za 140. Tarcza, nie pamiętam jak się nazywa, ale kosztowała około 55 zł. Oczywiście wszystkie części, nazwy ich, ile kosztowały, będą na dole w opisie. I tyle wyszedł cały ten rower, tyle kosztował. Rower waży 11,55 kg, więc w sumie moim zdaniem jest lekki ten rower. Przyjemnie się na nim robi triki, skacze i ogólnie wszystkie ewolucje. Więc co, teraz na szybko nagramy jakieś klipki. Oczywiście skatepark magiczna. I co, lecimy.
Niggas be false claiming. Niggas be false claiming on the game. I seen niggas change over change. Bitch left broke nigga for a rich nigga. Get money, dog, that's the game. Hit the streets, had to put in that pain. Niggas just have respect how I came. Niggas still hating, then that boy lame. Come here, baby girl, I put you on the game. Niggas be false claiming on the game. I seen niggas change over change. A bitch left broke nigga for a rich nigga. Get money, dog, that's the game. Hit the streets, had to put in that pain. Niggas just have respect how I came. Niggas still hating, then that boy lame. Come here, baby girl, I put you on the game. Fishbowl down the strip, no, I keep a stick, better watch your lips. Came from the trench, making work wrench. First in the fifth, fucking 15, dog, I need my grip. Shorty love my drip, grab her by the hip. I'm a fucking bitch, niggas ain't shit, shorty, but I'm rich. That's just how it is, fuck it, I'ma hit backwood, listen, sucking on the dick. Babe, make nest, go ahead and spit, bite a little bit, be careful with my shit. I won't hesitate to smack me a bitch, bitch, I'm the man, money in my hand, couple hundred grands, I can turn a band, plus I heard that the shit to make.
Ogólnie to Maciek przyjechał na skatepark.
Więc co, zapodasz jakąś sztuczkę?
I'ma pay it back, 'cause pussy was a van. Shorty, you a freak, water make it leak. I was going deep, swimming in the sea. I be going slow 'cause I be pouring lean. Shorty snap my soul, put me to sleep. Stressing ain't weak, beefing with the team, 'cause niggas be false claiming on the game. I seen niggas change over change. Bitch left broke nigga for a rich nigga. Get money, dog, that's the game. Hit the streets, had to put in that pain. Niggas just have respect how I came. Niggas still hating, then that boy lame. Come here, baby girl, I put you on the game. Niggas be false claiming on the game. I seen niggas change over change. A bitch left a broke nigga for a rich nigga. Get money, dog, that's the game. Hit the streets, had to put in that pain.
Idealne zakończenie odcinka.
Niggas just have respect how I came.
Idealne.
Niggas still hate.